W malowniczej miejscowości Zakopane, gdzie majestatyczne Tatry spotykają się z gęstymi lasami, mieszkał Walentyn Kowalski, strażnik leśny, który przez ostatnie 15 lat poświęcił swoje życie ochronie dzikiej przyrody. Jego niewielka drewniana chatka, ukryta wśród świerków i jodeł, była świadkiem niezliczonych samotnych wieczorów, podczas których jedynym towarzyszem była cisza przerwana czasem pohukiwaniem sów czy odległym wyciem wilków. Walentyn nie zawsze był samotnikiem. Kiedyś miał rodzinę, żonę Annę, która odeszła do innego miasta, zmęczona izolacją i monotonią życia w górach. Ich rozstanie, choć bolesne, było ciche jak wszystko w jego życiu. Od tego czasu jeszcze bardziej zbliżył się do lasu, znajdując ukojenie w jego pierwotnej prostocie. Jego dni układały się w przewidywalny rytm porannych patroli, popołudniowych obserwacji zwierząt i wieczornego wypełniania raportów. Jedynym człowiekiem, z którym regularnie rozmawiał, był Marek Łołżycki, właściciel lokalnego sklepu spożywczego, gdzie co tydzień uzupełniał zapasy. Marek, w przeciwieństwie do Walentyna, był gadatliwy i zawsze starał się wciągnąć strażnika w dłuższą rozmowę. Wiesz, Walentyn, powiedział pewnego dnia Marek, układając produkty w papierowej torbie, moja córka Zosia właśnie wróciła ze studiów w Krakowie. Jest biologiem, też kocha przyrodę. Może wpadniesz kiedyś na obiad? Walentyn tylko pokręcił głową z łagodnym uśmiechem, jak zawsze odmawiając kolejnej próby przywrócenia go do życia społecznego. Zima tego roku była wyjątkowo surowa. Śnieg padał nieprzerwanie od tygodnia, pokrywając wszystko grubą, białą kołdrą. Walentyn spędzał więcej czasu na patrolach, martwiąc się o zwierzęta, które mogły mieć trudności ze znalezieniem pożywienia. Dokarmiał sarny w specjalnie przygotowanych paśnikach i sprawdzał, czy kłusownicy nie wykorzystują trudnych warunków do swoich nielegalnych działań. Podczas jednego z takich patroli natknął się na ślady, których nigdy wcześniej nie widział w tych lasach. Były to tropy, które nie pasowały do żadnego znanego mu zwierzęcia z okolicy. Jego doświadczone oko rozpoznało, że należały do wielkiego kota, ale to wydawało się niemożliwe w polskich Tatrach. Zaintrygowany i zaniepokojony, Walentyn postanowił zbadać sprawę. Śledząc ślady, dotarł do małej polany, gdzie znalazł coś, co miało na zawsze zmienić jego życie. Tam, częściowo przykryty śniegiem, leżał mały lew, wychudzony, drżący z zimna i wyraźnie ranny. Jego obecność tutaj była zagadką, ale dla Walentyna w tym momencie liczyło się tylko jedno: to młode stworzenie potrzebowało pomocy. Przez chwilę stał nieruchomo, rozważając wszystkie możliwości. Jako strażnik leśny wiedział, że powinien zawiadomić odpowiednie służby.
Jednak coś w oczach małego lwa, może ten sam rodzaj samotności, który sam tak dobrze znał, sprawiło, że podjął decyzję, która miała odmienić nie tylko jego życie, ale i całą jego perspektywę na świat. Pierwsza noc z małym lwem w chacie była dla Walentyna prawdziwym wyzwaniem. Ostrożnie oczyścił rany zwierzęcia, używając środków z podręcznej apteczki, którą zawsze nosił przy sobie. Młody lew, którego nazwał Lew, był początkowo przestraszony i nieufny, ale coś w spokojnym zachowaniu strażnika sprawiło, że powoli zaczął się rozluźniać. Spokojnie, mały, szeptał Walentyn, delikatnie bandażując zranioną łapę. Tutaj jesteś bezpieczny. Głos strażnika, przyzwyczajony do długich okresów milczenia, brzmiał teraz miękko i kojąco. Lew odpowiedział cichym pomrukiem, który wydawał się być mieszaniną bólu i ulgi. Przez następne dni Walentyn musiał całkowicie zmienić swoją rutynę. Karmienie młodego lwa stanowiło pierwsze wyzwanie. Początkowo próbował podawać mu mleko, ale szybko zrozumiał, że potrzebuje czegoś bardziej substancjalnego. Z pomocą przyszedł mu niespodziewanie Marek ze sklepu, który, choć zdziwiony niecodziennym zamówieniem dużych ilości mięsa, nie zadawał zbyt wielu pytań. Ostatnio często przychodzisz po mięso, Walentyn, zauważył pewnego dnia Marek, pakując kolejne zamówienie. Czyżbyś wreszcie zdecydował się częściej gotować dla siebie? Walentyn wymamrotał coś o nowej diecie i szybko zmienił temat, świadomy, że jego sekret musi pozostać ukryty. Z każdym dniem więź między człowiekiem a lwem stawała się silniejsza. Lew, mimo swojego młodego wieku, wykazywał niezwykłą inteligencję i wrażliwość. Szybko nauczył się rozpoznawać kroki Walentyna i reagował radośnie na jego powroty z patroli. Strażnik ze zdumieniem obserwował, jak mały drapieżnik, zamiast okazywać agresję, szuka jego towarzystwa i okazuje przywiązanie. Pewnego wieczoru, gdy Walentyn siedział przy kominku, wypełniając swoje codzienne raporty, lew po raz pierwszy wszedł na jego kolana. Było w tym geście coś tak ufnego i niewinnego, że strażnik poczuł, jak jego oczy wilgotnieją. Po latach samotności ta prosta oznaka przywiązania poruszyła w nim struny, o których istnieniu dawno zapomniał. Nadeszła wiosna, a wraz z nią nowe wyzwania. Lew rósł szybko, jego rany całkowicie się zagoiły, a jego osobowość stawała się coraz bardziej wyrazista. Mimo że wciąż był młody, jego rozmiary zaczynały budzić niepokój Walentyna. Strażnik zdawał sobie sprawę, że nie będzie mógł wiecznie ukrywać obecności lwa w swojej chacie. Sytuacja skomplikowała się, gdy Zosia, córka Marka, zaczęła prowadzić w okolicy badania nad lokalną fauną. Jako biolożka często zapuszczała się w te same rejony, które patrolował Walentyn.
Jej obecność stanowiła potencjalne zagrożenie dla tajemnicy, jaką skrywał strażnik. Znalazłam dziwne ślady niedaleko twojej chatki, powiedziała podczas jednego z przypadkowych spotkań w lesie. Nie przypominają żadnego ze znanych mi gatunków występujących w Tatrach. Walentyn starał się zachować spokój, ale wiedział, że jego sekret staje się coraz trudniejszy do utrzymania. Wieczorami, gdy siedział z lwem na ganku swojej chatki, obserwując zachód słońca nad górami, Walentyn coraz częściej zastanawiał się nad przyszłością. Wiedział, że ich wspólny czas może być ograniczony, ale nie był jeszcze gotowy, by stawić czoła tej rzeczywistości. Na razie cieszył się każdą chwilą spędzoną z niezwykłym towarzyszem, który przypadkiem pojawił się w jego życiu i całkowicie je odmienił. Lato przyniosło ze sobą nowe wyzwania dla Walentyna. Lew wyrósł na imponującego młodego drapieżnika, a jego obecność stawała się coraz trudniejsza do ukrycia. Strażnik zauważył, że podczas wspólnych patroli po lesie zaczął odczuwać niepokojące objawy, okresowe zawroty głowy i zmęczenie, którego wcześniej nie doświadczał. Początkowo zrzucał to na karb stresu związanego z utrzymywaniem tajemnicy. Zosia, młoda biolożka, coraz częściej pojawiała się w okolicy jego chatki, prowadząc swoje badania. Jej dociekliwość i profesjonalne zainteresowanie śladami, które znajdowała w lesie, sprawiały, że Walentyn musiał być jeszcze bardziej ostrożny. Pewnego dnia, gdy prowadziła dokumentację fotograficzną w pobliżu jego domu, Walentyn doświadczył silnego zawrotu głowy. Wszystko w porządku? Zapytała, podchodząc do niego z wyraźną troską. Wyglądasz bardzo blado. Walentyn próbował zbyć jej troskę uśmiechem, ale kolejny atak zawrotów głowy sprawił, że musiał oprzeć się o najbliższe drzewo. W tym samym momencie z lasu dobiegło głębokie warknięcie. Lew, zaniepokojony stanem swojego opiekuna, instynktownie chciał ruszyć mu na pomoc. Co to było? Zosia odwróciła się gwałtownie w kierunku dźwięku. Walentyn, mimo osłabienia, szybko odwrócił jej uwagę, tłumacząc, że to pewnie jeden z wilków, które czasami zapuszczają się w te okolice. Jednak wiedział, że jego wymówki stają się coraz mniej przekonujące. W nocy, leżąc na swoim łóżku z lwem śpiącym u jego stóp, Walentyn zaczął poważnie zastanawiać się nad swoim stanem zdrowia. Coraz częściej łapał się na tym, że musi odpoczywać podczas patroli, a jego ciało wydawało się cięższe niż kiedykolwiek. Mimo to, największą jego troską pozostawał lew i jego bezpieczeństwo. Marek, właściciel sklepu, również zaczął zauważać zmiany w wyglądzie strażnika. Powinieneś pójść do lekarza, Walentyn, nalegał podczas jednej z wizyt w sklepie. Moja siostra jest pielęgniarką w szpitalu w Zakopanem, mogę umówić cię na wizytę.
Walentyn odmówił, jak zawsze preferując samotne radzenie sobie z problemami. Jednak jego stan pogarszał się z każdym tygodniem. Podczas jednego z patroli, gdy sprawdzał ślady kłusowników w odległej części lasu, kolejny atak zawrotów głowy sprawił, że stracił przytomność. Gdy się ocknął, zobaczył nad sobą zmartwioną twarz Zosi, która przypadkiem znalazła go nieprzytomnego. Obok niej, ukryty w zaroślach, czuwał niespokojny lew, gotowy w każdej chwili bronić swojego opiekuna. Wzywam pogotowie, oznajmiła stanowczo Zosia, sięgając po telefon. Tym razem Walentyn nie miał siły protestować. Wiedział, że jego tajemnica jest zagrożona, ale w tym momencie bardziej martwiło go to, co stanie się z lwem, jeśli on trafi do szpitala. Patrząc w inteligentne oczy swojego czworonożnego przyjaciela, dostrzegł w nich zrozumienie i troskę, które wykraczały poza zwykłą więź między człowiekiem a zwierzęciem. Gdy karetka zbliżała się do miejsca, gdzie leżał Walentyn, lew bezszelestnie wycofał się w głąb lasu, jakby rozumiał powagę sytuacji. To był moment, w którym strażnik zdał sobie sprawę, że ich wspólne życie wkracza w nowy, niepewny etap, a jego choroba może być tylko początkiem większych zmian, które czekały ich oboje. Diagnoza w szpitalu w Zakopanem brzmiała jak wyrok, poważna niewydolność nerek wymagająca natychmiastowego leczenia. Doktor Małgorzata Witkowska, specjalistka nefrologii, nie pozostawiała złudzeń co do powagi sytuacji. Potrzebuje pan regularnych dializ, panie Walentyn, a w przyszłości prawdopodobnie przeszczepu, powiedziała, przeglądając wyniki badań. Leżąc w sterylnej sali szpitalnej, Walentyn nie mógł przestać myśleć o lwie. Jego największym zmartwieniem nie było własne zdrowie, ale los jego niezwykłego przyjaciela. Zosia, która odwiedzała go codziennie, zauważyła jego niepokój. Coś cię dręczy, stwierdziła pewnego popołudnia, siadając przy jego łóżku. I nie chodzi tylko o twoje zdrowie, prawda? Po długiej chwili milczenia Walentyn podjął decyzję. Jeśli ktokolwiek mógł zrozumieć i pomóc, była to właśnie ona, młoda biolożka z pasją do dzikich zwierząt. Powoli, dobierając starannie słowa, zaczął opowiadać jej historię o znalezieniu rannego lwiątka i niezwykłej więzi, jaka między nimi powstała. Ku jego zaskoczeniu, Zosia nie wydawała się zszokowana. Widziałam ślady, przyznała. I kilka razy dostrzegłam go z daleka. Zastanawiałam się, kiedy mi o nim powiesz. Jej spokojne przyjęcie tej informacji przyniosło Walentynowi ulgę, ale jednocześnie otworzyło drzwi do trudnej rozmowy o przyszłości. Nie możesz wrócić sam do chatki w tym stanie, powiedziała stanowczo. Będziesz potrzebował regularnej opieki medycznej. A lew on dorósł, Walentyn. Nie możemy dłużej udawać, że jego miejsce jest w Tatrach.
W głębi duszy strażnik wiedział, że ma rację, ale myśl o rozstaniu z lwem sprawiała mu fizyczny ból. Marek, który również odwiedził go w szpitalu, okazał się nieoczekiwanym sojusznikiem. Mam znajomego w poznańskim zoo, powiedział. Mogliby zapewnić lwu odpowiednią opiekę i warunki życia. To lepsze niż życie w ukryciu, narażające was obu na niebezpieczeństwo. Podczas gdy Walentyn przechodził kolejne badania i rozpoczynał dializy, Zosia regularnie sprawdzała jego chatkę i donosiła mu wieści o lwie. Opowiadała, jak drapieżnik wciąż wraca w okolice domu, wyraźnie wypatrując swojego opiekuna. On tęskni za tobą, mówiła ze współczuciem. Ale jednocześnie radzi sobie coraz lepiej w lesie. Stał się bardziej niezależny. Pewnego wieczoru, gdy Walentyn siedział przy oknie szpitalnej sali, obserwując zachodzące słońce nad górami, podjął najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. Wiedział, że musi pozwolić lwu odejść, nie do zoo, ale do prawdziwie dzikiego życia, do którego był stworzony. Ta decyzja, choć bolesna, wydawała się jedyną właściwą. Pomogę ci, zaoferowała Zosia, gdy podzielił się z nią swoimi przemyśleniami. Ale musisz najpierw wrócić do zdrowia. Lew poczeka, wydaje się, że doskonale rozumie, co się dzieje. I rzeczywiście, podczas kolejnych tygodni rekonwalescencji Walentyna, majestatyczny drapieżnik pozostawał w pobliżu chatki, jakby wyczekując właściwego momentu na pożegnanie. Po 2 miesiącach intensywnego leczenia, Walentyn wrócił do swojej chatki, choć już nie sam. Zosia, wbrew jego protestom, postanowiła zamieszkać tymczasowo w pobliżu, by móc nad nim czuwać. To nie podlega dyskusji, oznajmiła, rozpakowując swoje rzeczy w małym namiocie badawczym, który rozbiła nieopodal. Poza tym, przyda mi się to do moich badań. Pierwszej nocy po powrocie, Walentyn usłyszał znajome kroki na ganku. Lew pojawił się w drzwiach, majestatyczny i piękny jak nigdy dotąd. Przez chwilę człowiek i zwierzę patrzyli na siebie w milczeniu, a w tym spojrzeniu zawarta była cała historia ich niezwykłej przyjaźni. Wiedziałam, że przyjdzie, powiedziała cicho Zosia, która obserwowała scenę z bezpiecznej odległości. Przez cały czas twojej nieobecności krążył w pobliżu, jakby czekał. Jej głos był pełen podziwu dla tej niezwykłej więzi między człowiekiem a dzikim zwierzęciem. Kolejne dni upływały na przygotowaniach do nieuniknionego. Walentyn, wspierany przez Zosię, zaczął stopniowo ograniczać kontakt z lwem, pozwalając mu coraz częściej zostawać w lesie. Było to bolesne, ale konieczne. Zosia, wykorzystując swoją wiedzę biologiczną, pomagała zaplanować proces tak, by był jak najmniej traumatyczny dla obu stron. On jest silniejszy niż myślisz, mówiła, gdy widziała smutek w oczach Walentyna. W ciągu ostatnich miesięcy nauczył się polować, zna teren. Jest gotowy. Jej obserwacje potwierdzały to, co strażnik wiedział w głębi serca, lew dorósł i potrzebował własnej przestrzeni do życia. Przełomowy moment nastąpił podczas jednego z ich ostatnich wspólnych patroli.
Natknęli się na grupę jeleni, a lew, zamiast pozostać przy Walentynie, ruszył za stadem, pokazując swoje naturalne instynkty. Wrócił dopiero po kilku godzinach, dumny i niezależny. To był znak, że nadszedł czas. Walentyn wybrał na pożegnanie spokojny jesienny poranek. Wraz z Zosią zaprowadzili lwa głęboko w góry, do odległej doliny, gdzie rzadko zapuszczali się ludzie. Miejsce było idealne, pełne zwierzyny i naturalnych kryjówek. Lew, jakby wyczuwając powagę chwili, stał spokojnie, patrząc to na swojego opiekuna, to na rozciągające się przed nim dzikie tereny. Idź, powiedział cicho Walentyn, czując, jak głos więźnie mu w gardle. Jesteś wolny. Lew przez długą chwilę nie ruszał się z miejsca. Dopiero gdy Walentyn wykonał stanowczy gest ręką, wielki kot powoli ruszył w kierunku lasu. Na skraju drzew odwrócił się jeszcze raz, jego złote oczy spotkały się ze wzrokiem człowieka, który uratował mu życie, po czym zniknął wśród drzew. Zosia położyła dłoń na ramieniu Walentyna. Zrobiłeś to, co należało, powiedziała łagodnie. On będzie pamiętał. I wiem, że ty też nigdy nie zapomnisz. Stali tam jeszcze długo, obserwując miejsce, gdzie lew zniknął w lesie, podczas gdy jesienne słońce powoli wspinało się na niebo, znacząc początek nowego rozdziału w ich życiu. Minął rok od rozstania z lwem. Walentyn, wspierany przez regularną opiekę medyczną i obecność Zosi, która ostatecznie została jego stałą asystentką w pracy strażnika, powoli odzyskiwał siły. Jego życie nabrało nowego rytmu. Między wizytami w szpitalu a patrolami w lesie, odkrył, że samotność nie musi być jedynym towarzyszem jego dni. Pewnego wczesnego poranka, gdy mgła unosiła się nad lasem jak delikatna zasłona, Walentyn zauważył dziwne ślady w pobliżu swojej chatki. Jego doświadczone oko natychmiast je rozpoznało, były to tropy lwa, świeże i wyraźne. Serce zabiło mu mocniej, gdy uświadomił sobie ich znaczenie. On wraca czasami, powiedziała Zosia, która również nauczyła się rozpoznawać te ślady. Obserwuje nas z daleka. Znalazłam jego tropy w różnych częściach lasu, zawsze w pobliżu miejsc, gdzie najczęściej patrolujemy. W jej głosie brzmiała mieszanka profesjonalnego zainteresowania i szczerego podziwu. Życie w górach toczyło się swoim tempem, ale coś się zmieniło. Okoliczni mieszkańcy zaczęli opowiadać historię o tajemniczym strażniku zwierząt, wielkim kocie, który pojawiał się znikąd, by chronić słabszych. Marek w swoim sklepie stał się głównym kronikarzem tych opowieści, zbierając je od turystów i miejscowych. Widziano go, jak przepędził kłusowników, opowiadał jednego dnia Walentynowi. Podobno sam jego widok wystarczył, by uciekli w popłochu, porzucając cały sprzęt. Strażnik słuchał tych historii z uśmiechem, zachowując dla siebie prawdę o ich bohaterze. Podczas jednego z jesiennych patroli, gdy pierwsze płatki śniegu zaczęły padać na górskie zbocza, Walentyn doświadczył czegoś niezwykłego.
Siedząc na swojej ulubionej skale i obserwując dolinę, poczuł znajomą obecność. Nie musiał się odwracać, by wiedzieć, kto stoi kilka metrów za nim. Lew, potężny i majestatyczny, przysiadł spokojnie, zachowując bezpieczny dystans. Przez długą chwilę trwali tak w ciszy, człowiek i dzikie zwierzę, połączeni więzią silniejszą niż słowa. Nie było potrzeby zbliżać się do siebie czy nawiązywać fizyczny kontakt. Ta cicha obecność była wystarczającym potwierdzeniem ich przyjaźni, która przetrwała próbę czasu i natury. Od tego dnia Walentyn często spotykał swojego dawnego przyjaciela podczas patroli. Czasem było to tylko przelotne spojrzenie między drzewami, innym razem, jak tego pierwszego dnia, wspólne czuwanie nad lasem. Lew stał się żywą legendą tych gór, strażnikiem równie oddanym swojemu powołaniu jak sam Walentyn. Zosia, dokumentując te spotkania w swoim dzienniku badań, zauważyła coś szczególnego. To nie jest już historia o oswojonym dzikim zwierzęciu, napisała. To opowieść o dwóch strażnikach lasu, każdym na swój sposób chroniącym to, co kocha. I tak, w cieniu tatrzańskich szczytów, trwa niezwykła przyjaźń, nie już między człowiekiem a oswojonym zwierzęciem, ale między dwoma wolnymi duchami, których połączył los i wspólne powołanie do ochrony dzikiej przyrody. Walentyn zrozumiał, że czasem trzeba pozwolić odejść temu, co kochamy, by mogło do nas wrócić w nowej, doskonalszej formie. Koniec historii, drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Walentyna i lwa poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnymi opowieściami o niezwykłych przyjaźniach między ludźmi a dzikimi zwierzętami. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała się wam ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić kciuka w górę pod filmem. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe opowieści, które pokazują złożoność życia i piękno natury. Czekamy na wasze komentarze, podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami i własnymi historiami o niezwykłych przyjaźniach.